Witam Was w drugim odcinku Fotografa na urlopie. Dzisiaj dość nietypowy odcinek, bo nie o samym podróżowaniu, a o tym, jak podróżuję. Tu widzimy moją czarną rakietę, rower z silnikiem elektrycznym Rapid S2100 o mocy 2000 W. Całe składanie zajęło mi 2 dni, bo musiałem dokonać szereg drobnych modyfikacji. Kierownica i całe centrum dowodzenia. Mamy tu panel, na którym mamy podstawowe informacje. Duża tarcza hamulcowa z przodu, hamulce XT, przerzutka XTR, kaseta i łańcuch XT, korba XT, regulowana sztyca KS, hamulce i manetki XT i z przodu zamocowana kamera DJI Osmo. Rower był złożony na podstawie tego, co miałem, czyli ramę KTM. Do tego były zakupione części od firmy ebiker i o ile sam silnik i całość się sprawuje naprawdę fajnie, to o samym e-bikerze niestety dobrej opinii nie mam, bo czekałem dużo dłużej niż mówili. Dostałem na początku koło nie z tym rozmiarem. Ogólnie no bajzel po prostu i tyle. Rower daje ogromną frajdę i będzie się pojawiał w kolejnych odcinkach.